Hej, cześć, witam w kolejnym odcinku. Amber dzielnie pracuje na swój awans, nie jest, <laughs> trochę jest przerażona tym faktem, jak widać. Nie grałam nic poza odcinkami, także jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni i bez przedłużania zaczynamy. No dobra, bo z tego co widzę, to już jej niedużo zostało, więc istnieje opcja, że jest w stanie zrobić to dziś w nocy. Także trzymam za nią kciuki. Co, nie udało ci się? No nie. No, ale spoko, to się uda następnym razem. Już taki koniuszek ci został. A nie wiem, czy możesz... O, możesz jeszcze, to dawaj, może ci się uda. Co tam, Henry? Jedzenie. Spoko, po tej imprezie to tyle macie żarcia, że to nie będzie stanowić żadnego problemu. Ty chciałeś się dostać na szczyt tej swojej kariery. No, zostały ci dwa poziomy, z czego ten już praktycznie masz zrobiony, więc może to się uda nawet. Udało się, czy się nie udało? Nie. No okej. A no właśnie, jeszcze przeczytał książkę, to już w ogóle awans murowany dzisiaj, prawda, prawda? Nawet chcesz dostać awans, świetnie, to weź sobie tam popoznawaj ludzi, albo sobie pospędzaj z nimi czas. Co 2 godziny do pracki. To może jeszcze nawet zdążysz się wykąpać, będzie fajnie, albo nie, bo postanowiłaś posprzątać, popracuj trochę ciężko, bo jest też szansa na awans u ciebie. No, fantastycznie, dobra robota, panie Colton. Czy można panu jakoś pomóc? Może pan kawę by chciał, to sobie pan może zrobić, nie? No tak, chcesz wysłać SK do Amber, tak jakbyście wcale razem nie mieszkali, no ale niech ci będzie, no. Spoko. Co ty tam do kariery potrzebujesz? No w zasadzie wszystko masz, ale możesz sobie poćwiczyć, żeby zwiększyć szanse. Ciebie mamy ogarniętego, ty jutro masz wolne, także możesz sobie później się nawet położyć. I czekamy, aż będzie można hakować. Na razie jeszcze nie można. To wiesz co, to sobie pooglądaj telewizję. I zmień na coś sportowego, nie sportowego, tylko kulinarnego właśnie, bo chciałaś oglądać. O, można już hakować. No to się naoglądałaś. No toś zrobiła, weź, nie mamy czasu, napraw sobie. No te stare komputery to tak mają. Dobra, gratulacje. O, trzeci poziom. Miałam powiedzieć, że to brzmi jak shop, serio? <laughs> Henry, możesz to jeszcze ogarnąć? Amber! Amber, co jest?
A, no tak, bo ty nie podniosłeś tego, to sorry. To najpierw to podnieś, a potem to posprzątaj. Amber. No napraw, no. No i do spania. No i Shop znowu wywalił, no wiesz ty co. Shopie. No, dałaś radę? Super. To hakuj. Ależ mamy różne tryby życia w tym domu teraz. Angel, idziesz dzisiaj do pracy za 2 godziny. To w zasadzie możesz już jechać właśnie. Tak, pracuj ciężko, bo chciałaś awans. Henry się może wyspać. Dobra, ty już dzisiaj nie pohakujesz, widzę. Spoko. To sobie zjedz i idź sobie spać w takim razie. A no właśnie, i malować chciałaś, to sobie pograsz chwilę, Henry. Śniadanie byś zjadł, a nie od rana do kompa, no. No kto to widział tak? Dobra, pograj sobie tyle, żeby sobie to spełnić. Kurde, jaka dzika flora i fauna dzisiaj tu. Najpierw shop, teraz jeleń. No ja nie wiem. Weź, Henry, proszę, posprzątaj tutaj. A potem sobie w zasadzie rób co chcesz. Mógłbyś poćwiczyć to tyle zrobienia tego, co chcesz. Może Henry, co ty masz za ciuchy? Ja cię chyba nie przebrałam nigdy, prawda? No dobra, trudno, będziesz tak wyglądać. <laughs> Sobie już mi się nawet nie chce. Jak ty się dobrze bawisz w tej pracy, zero w ogóle stresu. Cieszę się, że tak ci dobrałam ścieżkę kariery. Weź, sprzedaj i weź sobie zrób. Kolejny. Tobie by się drzemka przydała. Jak dasz radę przed telewizorem, to spoko. No dobra, to pośpij sobie jeszcze, póki możesz. Chciałaś umiejętności poprawić, no już dzisiaj tego raczej nie skończysz. Ty możesz wstawać już, zjesz, umyjesz się. Czy możesz już hakować? Powiedz mi. Możesz, no to super. Nie wiem, czemu się ubrałaś w kurtkę, ale spoko. Jeśli ci tak wygodnie. O, Henry by chciał, żeby jego córka wyszła za mąż. Fajnie, miło z twojej strony. Chciałeś poprawić umiejętność gitary, no to jazda. No dobra, możesz to jeszcze zrobić. Aż tak się źle nie czujesz. A już będziesz miała z głowy. No, możesz jeszcze hakować, ale to użyjesz sobie i możesz wracać do hakowania. Dobra, weź może zaproś tego Eda swojego, bo ty się z nim bardzo dawno nie widziałaś, w sumie od czasu swoich urodzin. No właśnie, widzisz, jak myślimy tak samo. Dobra, Jezus Maria, gdzie my jesteśmy w ogóle? Cóż to za miejsce? Aha, sportowe centrum, no dobra. O, widzę, wyczaiłaś typa, dobra. To pogadajcie sobie. No, on jest syrenem. Syrenem? Trytonem chyba, nie? <laughs> No to właśnie nim jest, więc okej, możemy go o to zapytać. Weź może zaflirtuj z nim. Dobra. Cieszę się, że się udaje. Pochwal go. No i pierwszy pocałunek, śmiało. Dobra. No może tak to zrobimy, bo <laughs> te kible z tyłu. Dobra. I co by tam jeszcze? Potrzymaj za ręce.
A możesz masaż mu zrobić. I teraz możesz mu zaproponować być razem. No cieszę się, że się zgodził, wszystko fajnie. No dobra, co tu w sumie można robić? No to taki stadion jest, nie? No niestety bez bramek, a można by było je tu postawić. Dobra, nie chcielibyście może sobie gdzieś pójść na jakiś film albo coś zjeść? Filmy to chyba są o 17, więc może być z tym ciężko, ale zjeść sobie gdzieś możecie. Albo o, na drinki sobie pójść. Na drinki mówię. Poszliście tam zjeść? Chyba tak. No dobra, o 17 jest kolejny. To musi być równiutko 17. No najwidoczniej, nie mogę przyjść chwilę wcześniej. No to idźcie se na film. A ty nie masz... Nie, nie masz tego do nauczenia się, ale Henry ma, no to spoko. Zawsze to bliżej do awansu, który już za chwilę będziesz miał, kurde. Zasuwasz w tej robocie. Czemu ty się nie położyłaś normalnie, tylko na drzemkę? Ja ci tak kazałam? Pewnie tak. Dobra, wracasz? Czy co tam? Zbagowałaś się na filmie? Nie, dobra, okej, wracasz. Dzisiaj sobie odpuścisz hakowanie, pójdziesz się umyć, chyba że po prostu kawkę sobie zrobisz. No to też może być opcja, napij się tam kawki i chwilę możesz sobie porobić. Nie wiem, czemu ciągle w tej kurtce chodzisz, no. No i widzę, już padasz, no to spoko, dobranoc. I tak ci bardzo szybko idzie ta kariera, więc możesz chwilę sobie przystopować. Ty się tu poogarniaj, nie rozpraszaj, Angel miała robić swoje rzeczy i nie poćwiczyła, nie wbiła poziomu. Dobra, fajnie, poprawiłeś, to już możesz to olać. Ale widzę, ty tu potraciłaś te przyjaźnie, więc fajnie by było sobie je odnowić. No coś tam sobie możesz jeszcze pogrzebać chwilę w kąpie. O, możesz już, no to fajnie. Ty byś coś podała, może sałatkę. Wiesz co, ja ci tą sztalugę to wezmę do domu, żebyś ty tam nie marzła, także można to spokojnie tu wstawić. Teoretycznie, a praktycznie to nie. Dobra, na Move Object się wszystko się da. No i jazda. Maluj sobie. Awansik, fajnie. Namalowałaś już coś? Namalowałaś, pokaż. No spoko, weź sprzedaj ten obraz, jak możesz. I możesz sobie znowu malować. Dobra, w sumie nie jesteś taki śpiący. Co prawda pada, ale graj se dla napiwków, a dlaczego by nie?
Halo? Okej, dobra, po niespodziewanym telefonie możemy kontynuować. <laughs> Tak się czasem zdarzy. Dawaj, Henry, jakiś cokolwiek. Są to jacyś ludzie w ogóle? No tak trochę cię mają w dupsku, więc może zmienimy miejscówkę. Zawsze dużo ludzi jest przy spożywczaku. Jakoś tak, tylko gdzie tu jest spożywczak? Przy spożywczaku albo przy księgarni. Tu jest księgarnia, a spożywczak, ciekawe gdzie jest tutaj. No to widzisz, może coś tam ci się uda. No widzę chyba nic z tego. No ła. To musiało boleć. No dobra, już głodny jesteś, to wracamy. Co tutaj się tworzy? Sobie śpisz, to już sobie śpij do rana. Ty tam sobie ciężko pracujesz. A ty jeszcze sobie dosypiasz, widzę. To co ci się nie zaliczyło, ci dobrzy, dobrzy przyjaciele, no to jak nie, no to nie, trudno. Dobra, zjedz i hakuj. Ty sobie zjedz, Henryku, gdzie tam lecisz. Zjedz, zjedz. Nie możesz już iść spać, jutro się umyjesz, bo już późnawo. To ty jutro chyba idziesz? Nie, nie idziesz. No to nie musiałeś iść wcześniej, ale... No, awansik? Fajnie, fajnie. To możesz od razu iść spać, od razu. Dobra, Angel, ty do pracy lecisz. Weź, nie sprzątaj, jazda. Ty też będziesz mieć dzisiaj już awans, ale ci się posypały sukcesy. Dobra, wyspałeś się, spoko. Zapomniałeś, co miałeś zrobić, no rozumiem. Okej, ciekawe jak tam tobie poszło. No, trochę już widzę, stopujesz z tymi awansami, ale nie jest źle. Czemu ty wysyłasz mamie swojej jakieś niemiłe komentarze? Weź do niej napisz przyjaźnie o... I w ogóle to możesz z nią porozmawiać. Dobra, Henry, wiesz co? Weź może coś ugotuj. Tutaj ten piecyk był. Nie światło. Tylko weź może podaj śniadanie. Dobra, nie jedz, nie jedz. Tylko to schowaj, dzięki. I możesz jeszcze podać coś jeszcze możesz tutaj podać. Dawaj na brunch. Na przykład pepperoni pizzę i jakąś lasagne, proszę. No ładnie, ładnie. No możesz sobie zjeść, jak masz ochotę, nie ma problemu. No widzę, że ci się nie udało. No zdarza się. Najlepszym. Ty sobie chciałeś z córką porozmawiać, w ogóle to zrobić przyjęcie urodzinowe. No to możesz zrobić.
Dlaczego nie? Urodzinowe. Może być o 16:00. Tę dwójkę zaprosimy. Sofii. Tą dwójkę też zaprosimy. No i chyba tyle, nie? Tak mi się wydaje. Torcik by się przydało kupić. I proszę zdmuchnąć świeczki. Piesek widzę przyszedł też. A daj mu smaczkę. Pieskowi nie można tortu, to niech sobie smaczka zje chociaż. Właśnie z tobą chciałam sobie porozmawiać. O matko boska, przepraszam, nie chciałam. Co ja ci wcisnęłam? No wiesz ty co? Weź, przepraszam. Tak, powiedz mu, że masz urodziny, jakby nie wiedział. Pogadajcie. Dramatyczną historię. No zapytaj, czy chce zostać, to się przyda. Nie, nie idź, nie idź, nie idź. No dobra, trudno. Pohakowany już dzisiaj. Zaprośmy go. No hej. Przytul morze po przyjacielsku, zachwycaj się. O deszczu. Pociesz, co tam on potrzebuje. Nie, dobra, nie historia o duchach, bo to za dużo czasu trwa. Nie, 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 dobra, już. Dobra, wprowadzimy go tutaj. No co prawda jest to <laughs> obecnie dość ciasno, ale damy sobie z tym radę. Ty możesz na razie iść spać tu u Alicji. Będziecie się na razie wymieniać, bo no dość tu nie ma miejsca. Ale spokojnie, jak dobrze pójdzie, Henryk dostanie awans już jutro i wtedy będzie mógł przeprowadzić się razem z Angel i będziemy mieć dużo miejsca, także damy sobie radę na pewno. To już się dowiemy w kolejnym odcinku. No wszystkiego najlepszego. I w tym wspaniałym stroju, w ogóle niezwiązanym z karierą, którą wykonuję, żegnamy się. Jest z nami Alicja. <laughs> Tak, dzisiaj na Alicja się z nami żegna. Mniejsza. W każdym razie następny odcinek będzie czysto awansowy, przynajmniej mam taką nadzieję, że Henryk będzie mieć awans, że przeprowadzą się w końcu z Angel i będziemy tutaj układać życie Alicji oraz Amber. Więc mam nadzieję, że się podobał dzisiejszy odcinek, mi tak. <laughs> Także dziękuję za oglądanie, wszystkiego fantastycznego i cudownego i pa pa!